Rzym, marzec czterdzieści cztery przed naszą erą, stolica świata pogrążona jest w chaosie. Najpotężniejszy dyktator, jaki kiedykolwiek istniał, Juliusz Cezar, został zamordowany w spisku kierowanym przez jego własnych senatorów. Na zimnych ulicach Rzymu przyszłość jest niepewna. Nikt nie wie, co nastąpi po jego śmierci, nawet ci, którzy go zabili. Pośród chaosu młody człowiek, mający zaledwie osiemnaście lat, nieznany wielu, otrzymuje wiadomość, która na zawsze odmieni jego życie. Oktawian, prawnuk i adoptowany syn Cezara, staje się jedynym spadkobiercą jego bogactwa, imienia i przeznaczenia. Ale Rzym nie wie, kim jest Oktawian. Nikt nie spodziewa się, że ten młodzieniec stanie się tym, który przemieni zrujnowaną republikę w największe imperium, jakie znała historia. Tak zaczyna się historia Oktawiana Augusta, pierwszego i największego cesarza Rzymu, człowieka, który zmienił bieg historii, podniósł Rzym z popiołów, a jednocześnie był odpowiedzialny za zdrady, wojny i decyzje, które wpłynęły na losy tysięcy ludzi. Przywódca wielbiony jako wizjoner i hojny, ale także potępiany przez innych za bezwzględną ambicję. Dziś zagłębimy się w życie Augusta i odkryjemy, co uczyniło go najbardziej złożonym i kontrowersyjnym liderem, jakiego kiedykolwiek miał Rzym. piętnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przed naszą erą Rzym wstrząsa wydarzenie, które zmieni bieg historii – śmierć Juliusza Cezara. W Senacie, przy zimnym blasku pochodni, grupa senatorów spiskuje, by zabić dyktatora, który dokonał niemożliwego, uczynił Rzym potęgą światową. Republika Rzymska, od wieków broniąca wspólnego sprawowania władzy, teraz ulegała postaci absolutnego przywódcy, a wielu senatorów nie mogło tego dłużej znieść. Ale co pozostaje, gdy upada taki człowiek jak Cezar? Jak całe miasto, zbudowane na filarach republiki, może znaleźć drogę po utracie człowieka, który doprowadził je do władzy i wydawał się mieć wszystko pod kontrolą? Rzym pogrąża się w chaosie, wśród walki o władzę między tymi samymi ludźmi, którzy kiedyś byli mu wierni. W tym momencie całkowitej niepewności pojawia się niespodziewana postać, Oktawian, młodzieniec mający zaledwie osiemnaście lat, prawnuk i adoptowany syn Cezara. Nikt w Rzymie nie wiedział, kim jest. Oktawian nie był chwalebnym generałem ani doświadczonym politykiem jak Marek Antoniusz. Nie był wojownikiem ani sławnym człowiekiem. Był po prostu nastolatkiem, który nagle staje przed największym przeznaczeniem, jakie mógł sobie wyobrazić, odziedziczyć imperium swojego adoptowanego ojca, Juliusza Cezara. Wielkość jego dziedzictwa nie była tylko materialna. Oktawian posiadał teraz coś cenniejszego niż jakikolwiek skarb, nazwisko Cezara, spuściznę człowieka, który osiągnął absolutną władzę. Ale Rzym widział w nim tylko niedoświadczonego młodzieńca, uważając go za łatwą do manipulowania marionetkę.
Ale co mógł zrobić Oktawian w obliczu takiej niepewności? Pomimo presji Oktawian postanowił przejąć kontrolę, nie tylko nad majątkiem wuja, ale także nad niepewnym losem, którego nikt nie mógł przewidzieć. Podczas gdy Rzym próbował zrozumieć, co będzie dalej, Oktawian udał się do miasta z zamiarem odzyskania tego, co uważał za swoje prawo. Ale nie odziedziczył tylko władzy, odziedziczył złamane imperium, w którym konflikt był nieunikniony. Tak zaczyna się historia wcześniej nieznanego młodzieńca, który dzięki sprytowi, odwadze i niezwykłej zdolności manipulowania okolicznościami stanie się najpotężniejszym człowiekiem znanego świata. Oktawian nie tylko przetrwa wewnętrzną wojnę w Rzymie, ale także na zawsze zmieni strukturę polityczną świata. Rzym, czterdzieści trzy przed naszą erą. Młody Oktawian właśnie otrzymał spadek po Juliuszu Cezarze, ale to nie wystarcza, by świat uznał go za prawowitego lidera. W mieście, gdzie zdrada jest na porządku dziennym, a Marek Antoniusz i senatorowie patrzą na jego wzrost z nieufnością, Oktawian wie, że władza nie jest dziedziczona, trzeba ją zdobyć. Pomimo wątpliwości rzymskiej arystokracji co do jego zdolności do rządzenia, Oktawian postanawia nie czekać. Dla niego dziedzictwo Cezara to nie tylko majątek finansowy, ale narzędzie władzy, które musi udowodnić, że zasługuje na nie. Ale polityka rzymska jest skomplikowana i zdradliwa. Marek Antoniusz, najbliższy człowiek Cezara i jego dawny sojusznik, również dąży do absolutnej kontroli. Rywalizacja między Oktawianem a Antoniuszem staje się głównym polem bitwy o przyszłość Rzymu. Senat rzymski, obawiając się, że cała władza skoncentruje się w rękach jednej osoby, opracowuje sprytny, lecz niebezpieczny plan. Oktawian ma być postacią publiczną, twarzą władzy, ale nie władcą. Prawdziwa władza pozostanie w rękach senatorów. Ten ruch wydawał się bezpieczny dla nich, ale zlekceważyli coś istotnego. Oktawian nie jest człowiekiem łatwym do kontrolowania. Zamiast być kukłą, jakiej wielu się spodziewało, Oktawian zaczyna przekształcać sojusze na swoją korzyść. Dzięki politycznej przebiegłości otacza się lojalnymi ludźmi i zaczyna używać imienia Cezara jako potężnej broni. Ale to nie wszystko. Mając zaledwie dwadzieścia lat, Oktawian zaczyna formować własną armię, dowodzić rzymskimi legionami i udowadniać, że potrafi wygrywać bitwy, czego wielu się nie spodziewało. Pierwsze konfrontacje z Markiem Antoniuszem stawiają go w centrum politycznej burzy w Rzymie. Po pokonaniu wojsk Antoniusza w dwóch decydujących bitwach, Oktawian wraca do Rzymu jako zwycięski generał. To, co wydawało się przypadkiem, w rzeczywistości jest początkiem nienagannej strategii. Przy wsparciu Senatu i sympatii obywateli, którzy widzieli w nim wybawcę, Oktawian nie tylko zdobywa legitymację, ale zaczyna być postrzegany jako przywódca z własnym prawem. Jednak w Rzymie wciąż pozostają rywale.
Antoniusz żyje i nadal stanowi zagrożenie, ale Oktawian rozpoczął już budowanie swojej sieci sojuszy i jest gotów wyeliminować każdego, kto stanie mu na drodze. W polityce rzymskiej zdrada i przetrwanie stają się częścią niebezpiecznej gry. Tak młody Oktawian, który przybył do Rzymu jedynie ze swoim nazwiskiem, rozpoczął drogę do absolutnej władzy. Ale droga nie była łatwa. W środowisku, gdzie lojalność jest krótkotrwała, a ambicje bezwzględne, Oktawian stał się najpotężniejszą postacią świata. Nie był już tylko adoptowanym synem Cezara. Teraz był przyszłością Rzymu. Rzym, czterdzieści trzy przed naszą erą, Oktawian już udowodnił, że nie jest tylko spadkobiercą. Był sprytnym, zdecydowanym przywódcą, gotowym wykorzystać wszystkie środki, by zapewnić sobie władzę. Ale mimo rosnącego wpływu nie mógł działać sam. Potrzebował sojuszy, musiał wzmocnić swoją pozycję w politycznym życiu Rzymu. Tak Oktawian, Marek Antoniusz i Lepides utworzyli drugi triumwirat, sojusz trzech mężczyzn, aby przejąć kontrolę nad Rzymem i wyeliminować wrogów. Ten triumwirat nie był jedynie umową o podziale władzy. Był to sojusz taktyczny, a także bezwzględny ruch. W kraju, gdzie lojalność można łatwo kupić i stracić, trzej mężczyźni zobowiązali się do likwidacji wszystkich, których uznali za zdrajców. Rzymska czystka była tuż za rogiem. Z listą wrogów triumwirat rozpoczął serię masowych egzekucji i wygnania. Trzysta senatorów i przeciwników, którzy mogli zagrozić ich władzy, zostało brutalnie wyeliminowanych. Republika Rzymska, już osłabiona latami konfliktów i korupcji, została pogrzebana pod ciężarem tej politycznej rewolucji. Ale czystka nie ograniczała się tylko do senatorów. Marek Antoniusz, chcąc pozbyć się wszelkiego zagrożenia, nie przegapił okazji do rozliczenia się z Oktawianem. Kiedyś byli sojusznikami, ale ambicje Antoniusza zaczęły przekraczać granice, a Oktawian wiedział, że nie może mu ufać. Napięcie między nimi rosło i wojna domowa wydawała się coraz bardziej nieunikniona. W tym czasie Oktawian nie pozostawał bezczynny. Kontrolując armię, zaczął konsolidować swoją władzę w Rzymie. Osobiście dowodził kampaniami wojskowymi, stawiając czoła ostatnim pozostałościom republikańskiego oporu i udowadniając, że jest nie tylko przywódcą politycznym, lecz także wojskowym. Wojna o Rzym stała się kwestią przetrwania. A Oktawian, choć młody, wiedział, że jego przyszłość zależy od zdolności do pokonania wrogów. Ale czystka nie wystarczyła.
Marzenie Oktawiana było jasne: nie tylko przetrwać, ale przekształcić Rzym w imperium. Republika Rzymska, choć jeszcze żywa, była umierająca, a pozostała titanowa walka między Oktawianem a Markiem Antoniuszem, w której tylko jeden zwycięży. Los Rzymu rozstrzygnął się w Actium, trzydzieści jeden przed naszą erą. Tutaj Oktawian i Marek Antoniusz walczyli nie tylko armiami, ale o duszę imperium. Po latach politycznych manewrów, sojuszy i zdrad, wielka finałowa konfrontacja była gotowa wybuchnąć. Marek Antoniusz, wspierany przez potężną armię i Kleopatrę, królową Egiptu, stawił czoła Oktawianowi, który teraz dowodził najsilniejszą armią Rzymu. Bitwa pod Actium nie była tylko wojną mieczy i włóczni. Był to konflikt ideologiczny. Stary Rzym reprezentowany przez Marka Antoniusza, który próbował przywrócić dawne chwały poprzez sojusz z Egiptem i ambicje wschodnie, przeciwko Imperium Rzymskiemu Oktawiana, który pragnął wzmocnić swoją władzę i ustanowić nowy porządek pod swoją absolutną kontrolą. Obaj przywódcy przygotowywali się do decydującej wojny nie tylko na lądzie, ale i na morzu, gdzie floty Rzymu bezpośrednio się starły. Mimo że Antoniusz obiecywał przywrócenie Rzymowi władzy pod własną dynastią, Oktawian nie mógł pozwolić, by rywal kontrolował bogactwa i władzę Egiptu, niezbędne do utrzymania supremacji Rzymu. Bitwa pod Actium była sprawą nie tylko armii, ale i strategii. Oktawian walczył nie tylko o zwycięstwo militarne, ale i o dziedzictwo Rzymu. W trakcie bitwy Marek Antoniusz i Kleopatra, w ostatniej próbie zwycięstwa, próbowali wykorzystać swoją przewagę flat i bogactwo Egiptu, ale strategia Oktawiana była bardziej przemyślana. Marek Agrypa, generał wierny Oktawianowi, odegrał kluczową rolę w zwycięstwie, pokonując siły Antoniusza w taktycznie znakomitym starciu. Porażka Marka Antoniusza i Kleopatry była druzgocąca. Oboje uciekli do Egiptu, podczas gdy Oktawian świętował pełne zwycięstwo. Egipt przeszedł pod kontrolę Rzymu, a Kleopatra, widząc upadek swojego panowania, wybrała śmierć zamiast upokorzenia. Marek Antoniusz, kiedyś drugi najpotężniejszy człowiek w Rzymie, popełnił samobójstwo, pozostawiając Oktawiana jedynym władcą Rzymu. Dzięki temu zwycięstwu Oktawian zapewnił sobie absolutną kontrolę nad Imperium Rzymskim, na zawsze eliminując swoich rywali i konsolidując władzę. Wojna domowa dobiegła końca, a Rzym przygotowywał się na nową erę pod imperium. Pax Romana była blisko. Zwycięstwo w Actium zjednoczyło Rzym pod jednym przywódcą. Oktawian, młody dziedzic Juliusza Cezara, dokonał tego, co wielu uważało za niemożliwe, stał się najpotężniejszym człowiekiem w Rzymie. Imperium było teraz w jego rękach, ale jego zadanie dopiero się zaczynało. Teraz Oktawian musiał umocnić swoją władzę i zreformować Rzym, aby jego panowanie było trwałe.
Po powrocie do Rzymu sytuacja jest delikatna. Rzymianie, przyzwyczajeni do republiki, nie są jeszcze gotowi zaakceptować idei władcy absolutnego. Oktawian o tym wie i tutaj wkracza jego polityczna inteligencja. Zamiast ogłosić się dyktatorem, jak zrobił to jego ojczym, Oktawian przyjmuje tytuł princeps, co oznacza pierwszy wśród równych. Ten tytuł, choć pełen symboliki, pozwala mu umocnić władzę, nie wzbudzając nadmiernych podejrzeń. W rzeczywistości Oktawian robi wszystko, by nie wyglądać jak dyktator. Dla Rzymu to wielka ulga. W mieście, które doświadczyło tylu wewnętrznych walk i wojen domowych, reformator Oktawian prezentuje umiarkowaną, ale scentralizowaną władzę, obiecującą przyszłość pokoju i dobrobytu. Oktawian zapewnia stabilność, czego republika, rozdarta przez dekady konfliktów, nie mogła już zagwarantować. Jednak w jego umyśle istnieje większa wizja. Rzym musi się przekształcić. Oktawian nie pragnie jedynie być skutecznym władcą, chce być pamiętany jako człowiek, który ukształtował Cesarstwo Rzymskie. Tak rozpoczyna się jego wielki projekt reform. Przywrócenie Rzymu do dawnej świetności oznacza nie tylko wygrywanie bitew, ale także budowanie nowego Rzymu, silniejszego i większego niż kiedykolwiek. Pod jego przywództwem Rzym staje się latarnią władzy i wspaniałości, przekształcając się z miasta cegieł w marmurową metropolię. Pax Romana zaczyna się kształtować. Oktawian inwestuje w infrastrukturę, buduje nowe świątynie, akwedukty i teatry. Miasto kwitnie, a handel rozwija się w warunkach pokoju. Gospodarka rzymska nigdy nie była tak silna. Równocześnie Oktawian dba, by jego wizerunek był powszechnie znany. W każdym zakątku imperium rozprowadzane są posągi, popiersia i monety z jego podobizną, tworząc wszechobecną postać. Kult jednostki szybko się rozprzestrzenia, a stopniowo Oktawian staje się Augustem, czczonym władcą. Miesiąc sierpień otrzymuje jego imię, jako symboliczne uznanie jego znaczenia dla Rzymu. Pomimo pozorów rządów republikańskich, Oktawian jest jedyną osobą przy władzy. Kontroluje armię, politykę i gospodarkę, a jego autorytet nie ma sobie równych. Jednak najbardziej imponujące jest to, że nigdy nie sięga po jawne tyranizowanie. Potrafi manipulować percepcją publiczną, by osiągnąć stabilne i skuteczne rządy, nie będąc postrzeganym jako dyktator. Z biegiem lat August zakłada dynastię cesarską. Jego życie dowodzi, że ambicja, strategia i przebiegłość mogą przemienić młodego dziedzica w człowieka, który założył Cesarstwo Rzymskie i położył fundamenty pod dwustoma lat dobrobytu. Po latach wojen domowych, zdrad imperium na skraju upadku, August staje przed swoim największym wyzwaniem – konsolidacją pokoju w Rzymie. Marzenie o Pax Romana, rzymskim pokoju, nie jest jedynie osobistym pragnieniem Augusta, to żywotna potrzeba przetrwania imperium.
W dwudziestym siódmym roku przed naszą erą, po wyeliminowaniu rywali i zabezpieczeniu pełnej kontroli, August wprowadza szereg reform, które nie tylko zapewniają pokój wewnętrzny, ale również całkowicie przekształcają system polityczny, militarny i społeczny Rzymu. W tym nowym porządku August pragnie nie tylko uspokoić Rzym, ale także rozszerzyć swój wpływ na cały znany świat. Pax Romana nie jest tylko tymczasowym zawieszeniem broni. To pojęcie definiujące epokę, okres bezprecedensowej stabilności i dobrobytu, w którym Cesarstwo Rzymskie osiąga swój szczyt. August zapewnia pokój nie tylko siłą, ale również sprytną dyplomacją. Granice imperium stabilizują się, legiony rzymskie są organizowane bardziej efektywnie, a prowincje cieszą się względną autonomią pod nadzorem Rzymu. Centralizacja władzy, choć absolutna, nie cechuje się uciskiem, lecz inteligentnym zarządzaniem promującym jedność i ogólne dobro. Jednak Pax Romana to nie tylko okres spokoju na granicach. Rzym rozwija się wewnętrznie, handel i szlaki handlowe rosną, infrastruktura rozwija się w imponującym tempie dzięki nowym akweduktom, mostom, drogach i budynkom publicznym, muzeom, teatrom i bibliotekom, które nie tylko upiększają miasto, ale również wzmacniają rzymską kulturę. Rzym staje się ośrodkiem znanego świata, stolicą imperium przyjmującą ludy ze wszystkich regionów, od Półwyspu Iberyjskiego po Azję Mniejszą. Handel z Dalekim Wschodem rośnie w szybkim tempie, a w basenie Morza Śródziemnego szlaki stają się bezpieczniejsze niż kiedykolwiek, umożliwiając wymianę towarów, idei i kultury. Pod panowaniem Augusta Rzym staje się ekonomicznym, politycznym i kulturalnym sercem świata. Ponadto postęp społeczny jest równie istotny. Choć Republika Rzymska słynęła z nierówności, August dążył do reformy struktury społecznej, promując szacunek dla tradycji rzymskich, a jednocześnie zachęcając do nowej wizji przyszłości. Wprowadzono prawa wspierające moralność publiczną oraz promujące małżeństwo i rodzicielstwo w ramach wartości rzymskich, próbując odbudować społeczeństwo osłabione dziesięcioleciami wojen. Pozwoliło to mu stworzyć solidną podstawę dla dobrobytu obywateli rzymskich. Pomimo pozornej stabilności, August nie spoczął. Zapewnił utrzymanie pokoju dzięki swojej potężnej armii. W pierwszych latach panowania prowadził skuteczną strategię wojskową, rozszerzając granice imperium i broniąc kluczowych regionów, takich jak Germania i prowincje wschodnie. Dzięki Pax Romana Rzymianie mogli żyć bez strachu przed najazdami, co sprzyjało rozkwitowi kultury. W dziedzinie sztuki August wspierał powstawanie pomników, rzeźb i dzieł literackich, które stały się symbolem wielkości Cesarstwa Rzymskiego. Pod jego patronatem pisarze tacy jak Wergiliusz i Horacy tworzyli dzieła, które definiowały literaturę rzymską dla przyszłych pokoleń.
Ostatecznie August pozostawił Rzym większy i potężniejszy niż wtedy, gdy objął władzę. Pax Romana, trwający prawie dwieście lat pokój, stał się trwałym dziedzictwem, które określiło Cesarstwo Rzymskie jako niepokonaną potęgę światową. Pomimo swoich często kwestionowanych metod politycznych, August doprowadził Rzym do epoki bezprecedensowego rozkwitu, stając się człowiekiem, który założył cesarstwo i pozostawił niezatarte ślady w historii. Rzym przed Augustem był miastem naznaczonym śladami wojen, zniszczonymi budynkami i niewystarczającą infrastrukturą. August, posiadając wizję strategiczną, rozumiał, że wielki Rzym, który chciał pozostawić, musi odzwierciedlać nie tylko jego siłę militarną, ale także wizerunek miasta. Jako wielki budowniczy August zaangażował się w przekształcenie miasta w symbol rzymskiej wielkości. Zmęczony wiekami konfliktów Rzym został przez niego odnowiony w duchu modernizującym, co uczyniło go jednym z najbardziej imponujących miast starożytnego świata. Jego słynne powiedzenie „Znalazłem Rzym z cegieł i zostawiłem go z marmuru” odzwierciedla ogrom tego procesu odnowy. Budowa świątyń, teatrów, akweduktów, dróg, mostów i targowisk stała się priorytetem nowego cesarza. Kreacja nowoczesnej infrastruktury była kluczowa dla rozwoju gospodarczego, kulturalnego i politycznego Rzymu. Jednym z jego najbardziej ambitnych projektów była odbudowa Forum Romanum, serca życia publicznego miasta. Dzięki serii reform August stworzył miasto, które było nie tylko funkcjonalne, ale także piękne, w którym budowle miały zarówno symboliczne, jak i praktyczne znaczenie. Pod jego rządami osiemdziesiąt dwie świątynie zostały odrestaurowane lub wybudowane na cześć rzymskich bogów. Świątynia Marsa Odwetu, wzniesiona na forum ku czci zwycięstwa w bitwach pod Filippi, jest jedną z najbardziej reprezentatywnych budowli jego dynastii cesarskiej. Budowla ta nie była tylko wyrazem religijnym, ale także symbolem władzy i legitymacji Augusta jako nowego boskiego człowieka w Rzymie. Poprzez te dzieła August dążył do umocnienia swojej władzy, legitymizacji rządów i stworzenia trwałej pamięci w mieście. Odbudowa akweduktów i oczyszczenie Tybru to także działania, które poprawiły jakość życia w mieście. Dostarczenie wody pitnej całemu Rzymowi było priorytetem dla zapewnienia dobrobytu mieszkańców i zagwarantowania, że zdrowie publiczne stanie się fundamentem przyszłego rozwoju. August rozpoczął również budowę teatrów i publicznych bibliotek, wspierając kulturę i sztukę w społeczeństwie, które teraz cieszyło się pokojem. Jednym z wielkich osiągnięć jego rządów było utworzenie straży pożarnej, co było niezbędne w szybko rozwijającym się mieście, narażonym na ryzyko pożarów, zwłaszcza w centrum Rzymu, gdzie powszechne były drewniane budynki. August, posiadając praktyczną i dalekowzroczną wizję, nie myślał tylko o estetycznej urodzie Rzymu, ale także o jego sprawnym funkcjonowaniu. August nie był tylko przywódcą wojskowym i politycznym, lecz także wielkim urbanistą.
Jego reformy urbanistyczne były potrzebne nie tylko dla pokoju i stabilności, ale również dla utrwalenia idei, że Rzym jest centrum cywilizacji. Jego koncentracja na rozwoju architektonicznym utrwaliła obraz Rzymu jako miasta, które nie tylko panowało nad światem, lecz czyniło to majestatycznie. Wielkie dzieło Augusta powstało zatem jako miasto przyszłości dla Rzymu i wieku przed naszą erą, a jego dziedzictwo architektoniczne przetrwało do dziś. Wiele zabytków, które August zbudował lub odrestaurował, przetrwało wieki, wpływając na rozwój urbanistyczny Rzymu i stanowiąc fundament tego, co dziś znamy jako Wieczne Miasto. Rzym, czternaście N E, August, człowiek, który przemienił Rzym z republiki rozdartej przez wojnę w prosperujące i pokojowe imperium, zbliża się do końca życia. W wieku siedemdziesięciu sześciu lat jego zdrowie zaczęło się pogarszać, a śmierć nieuchronnie się zbliżała. Jednak choć jego ciało było wyczerpane, jego dziedzictwo pozostawało żywe jak nigdy. Z Rzymem w rękach pasierba Tyberiusza przyszłość imperium wydawała się bezpieczna, ale August wiedział, że jego odejście będzie końcem pewnej epoki. W ostatnich dniach wezwał swoją rodzinę i najbliższych przyjaciół. W ciszy swojej komnaty, otoczony tymi, którym powierzył władzę, August rozmyślał o swoim życiu. Z tonem rezygnacji i satysfakcji żegnał się ze swoim dziedzictwem, prosząc, aby oklaskiwano go i uczczono jako człowieka, który ocalił Rzym i uczynił go największym imperium świata. Skoro w pełni wypełniłem swój obowiązek, oklaskujcie mnie wszyscy, powiedział, ostatni gest pokory, odzwierciedlający jego głębokie poczucie obowiązku. dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące czternastego roku N. August zmarł spokojnie w swojej willi w Nali, w towarzystwie żony Liwii. Choć przez lata stawiał czoła zdradom i wyzwaniom, jego śmierć nie była związana z przemocą, która odcisnęła piętno na losach wielu rzymskich władców. W ostatnich chwilach August zapewnił, że jego dziedzictwo będzie nieśmiertelne. Tyberiusz, jego pasierb, objął władzę i rozpoczął nową dynastię cesarską, która utrzymała się przez kilka pokoleń. Rzym nie tylko opłakiwał śmierć swojego cesarza, ale także świętował jego życie, ponieważ August osiągnął to, co niewielu ludzi w historii, przemienił imperium i stworzył dziedzictwo, które przetrwa wieki. W uznaniu jego wielkości August został po śmierci oboskładzony, a jego wizerunek stał się wiecznym symbolem władzy i stabilności. Cesarz, który założył Cesarstwo Rzymskie i uczynił Rzym stolicą bogatego i pokojowego świata, pozostawił niezatarte piętno. Jego ubóstwiona postać została wyniesiona do rangi rzymskiego boga, co nie tylko go uwieczniło, ale także stało się punktem odniesienia dla kolejnych cesarzy. W dekady po jego śmierci Rzym nadal rozwijał się pod panowaniem jego następców, ale pokój i stabilność, które ustanowił, nigdy już nie były postrzegane w ten sam sposób. Choć jego panowanie było pełne wyzwań i trudnych decyzji, to ostatecznie jego wizja pozwoliła Rzymowi stać się centrum globalnego imperium i jednym z największych imperiów w historii.